Cześć kochane. Zobaczcie, gdzie Was dzisiaj zabieram do sklepu CCC i mamy nową kolekcję Jerry Fairy, czy jakoś tak. Fajne szpileczki. I te szpileczki od 99, czyli mamy stówkę. Kolejne. Ma takie bardzo malutkie cyrkonie dookoła. Cena 130 zł. Kolejne. 140. A jak wolicie złoto, to jest i złoto. Są i białe, czarne i takie zamszowe. Fajne. A pewnie też stówka. Zaraz zobaczymy. Fajne, o.
Dobrze, byłam też pani przelotem, wysłałam ci.
Tutaj macie takie. Trzy kartki, na żadnej ceny nie ma. Masakra. Dobra, może tu. O, tu jest 130 zł. Dobra, pokażę Wam teraz takie na przykład. I tu macie cenę 90 zł. Są jeszcze takie beżowe. Fajne. A zobaczcie tutaj, jakie cudo. Ładne. O, jak błyszczą. Bardzo ładny bucik. Po ile? Stówka. Coś czarnego.
Cena 80 zł. Tutaj są też takie fajne z cyrkoniami, takimi kuleczkami. I cenowo 70 zł. A jak wolicie takimi grubymi paskami, to tutaj macie takie grubsze trzy kolorki. Ten jest taki fajny, mieni się na złoto. Białe i czarne. Jakaś promocja? No tak, to jest cały czas ta sama, czyli dodatkowy rabat na jedną torebkę, torbę, plecak albo walizkę przy zakupie dwóch par butów. A te buciki, cena 80 zł. Tu jakie macie fajne, na takim malutkim obcasie skórka. Ładnie wygląda. One kosztują 120 zł i możecie kupić też brązowe. Jeszcze są takie. Cena. Dobra. 120. I tu 60. To już macie takie. Jeszcze są takie. Klapki. Stuwa, ale te są fajne. Tu jeszcze są czarne i takie różowe. Zobaczcie, jakie fajne plecaki wpadły mi w oko. Jest naprawdę ogromny, jak szukacie czegoś dużego. Cena 160 zł. I jeszcze jest taki brązowy. Ale tu na dole jakieś świetne torby. Czekajcie, czekajcie. Cena, cena. 120 zł. Ale jaka ekstra. Tadam. Mega. Zobaczcie. Nie? Taka jest duża, że aż muszę zaglądnąć. <laughs> Chodźcie, zobaczymy do środka. Aha, czyli tu nic nie ma, co by mogło mnie zaskoczyć. Dobra. Trzy kolory. Biały i brązowy. Znaczy beżowy. I kochane, to by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za to, że byliście. Zapraszam na wcześniejszy przegląd Pepco Action. Tam są wspaniałe rzeczy, a na Vlogsla wleciały dekoracje do domu, tanie, naprawdę bardzo ładne rzeczy w Tedi. Dawno mnie tam nie było i powiem Wam, że ten sklep zaskakuje teraz bardzo ładnymi, tanimi rzeczami. Tak więc to nie pierwszy przegląd. Ja Wam życzę cudownego weekendu. Buziaki, cześć, pa!